Cześć, jest tam pierwszy dzień świąt. Przyniósł wam coś Mikołaj. A mi przyniósł taką fajną, trwającą turę śnieżną. I dzisiaj ogłosimy wyniki konkursu Salanta na banki. Otrzymałam wiele super prac i muszę was pochwalić, że widać, że ładnie się postaraliście. Otrzymałam od was sześć super prac. Przede mną bardzo trudny wybór. Pierwszą pracą, którą ocenię, to praca Natalii, która zrobiła te szaty i choinki z papieru. Oceniam je siedem na dziesięć. Druga praca to rysunek Donata. I on narysował jakąś dziewczynkę, która jeździ na łyżwach. Ocenię to z C S, niech ja tu pomyślę. Ocenię to pięć na dziesięć. Trzecia praca to praca Piotrusia, który zrobił bardzo ładny stroik i bardzo ładną choinkę. Oceniam to osiem na dziesięć. Czwartą pracą, którą zostałam od Symonta i Tubusia, to stajenta. Bardzo ładna praca. <laughs> I oceniam ją dziewięć na dziesięć. Piąta praca, którą zostałam od Hani, to scat własnorobiony na drutach. Zobaczcie, jaki ładny.
I daję ocenę, którą mam w głowie. Oczywiście. To jest dziewięć na dziesięć. Szóstą, ostatnią pracą to zostałam od Ra i Ry i Jaśminki. I zrobiły one oczywiście ładne świąteczne pierniczki i ładne świąteczne rysunki. Daję ocenę dziesięć na dziesięć. Kto jest zwycięzcą? Praca numer sześć. Gratuluję Wam. Pierniczki były ostatnio u mnie na kanale, a rysunki bardzo mi się spodobały. A co jest nagrodą? Uwaga, to jest neon. Się świeci na niebiesko i można to uformować w dowolny kształt. Można w serce, można w diament, co się tylko chce. Ho, ho, ho! Wesołych świąt! Pa!